Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marek. No i w końcu nadszedł dzień, nadszedł ten moment, gdy ruszamy ze sklepem KDP Sklep, który jest tam taką gamą ofertową dla całej naszej społeczności, dla osób, które interesują się kryptowalutami. No i trochę czuję się, słuchajcie, jak te kilka lat temu, gdy startowałem z iNewsWare. Część z Was zna tę historię, część z Was nie zna. Błędy się popełnia, trzeba wyciągać wnioski i iść dalej. Wychodzę z takiego założenia, że dopiero popełniając ich kilka czy kilkanaście, jesteśmy w stanie coś tam rzeczywiście w pełni poprawnie wykonać. Tak samo jak z ćwiczeniami na siłowni czy innymi rzeczami. Więc słuchajcie, dzisiejszy materiał będzie takim pokazaniem tego zaplecza naszej sesji produktowej. Z tyłu tam mam ubrania, które właśnie wieziemy. Jedziemy sobie teraz z Julianem z Gotowy na Krypto, bo wygląda trochę ładniej niż ja. Będzie dobrym modelem, żeby to wszystko gdzieś tam fajnie przeprowadzić. No i co ważne, w trakcie dzisiejszego materiału będzie 30 kodów rabatowych, które gdzieś tam wyskakują raz po raz w różnych miejscach. Zapisujcie sobie je, spisujcie, bo one są od minus 15 do minus 30%, są wyższe niż ten, który widzicie na start właśnie w tej chwili na ekranie i niż ten, który jest w opisie pod tym filmem. Oprócz tego właśnie zadbałem o to, żeby była taka rozrywka, taki entertainment mały, więc chodzi o to, żebyście się też dobrze bawili. Na sam koniec tego filmu, na sam koniec tej premiery, którą właśnie oglądacie, będzie, słuchajcie, odliczanie, a gdy odliczanie się skończy, to sklep zostanie oficjalnie otwarty i każdy będzie mógł dosłownie od tej sekundy dokonać zakupów, więc kto pierwszy, ten lepszy, kto szybciej wykorzysta te kody, tym lepiej. Ja też się z Wami dzisiaj podzielę od samego początku jakimiś trudnościami, które przechodzimy, w jaki sposób ta cała firma, bo to nie jest tylko marka odzieżowa, to są, słuchajcie, od razu neony, to są obrazy, reprodukcje obrazów, które są przez artystkę dla nas specjalnie stworzone, dedykowane takie, trochę takie, wiecie, grzybowe, metaversowe NFT, więc zaczynamy właśnie z obrazami, z neonami, o które prosiliście i z odzieżą. Na moim Twitterze również znajdziecie ciekawą rzecz związaną ze startem sklepu, więc mi się wydaje, że warto sprawdzić. I nie przeciągając już, zachęcam Was do oglądania dzisiejszego materiału, do pisania na bieżąco, co tam sądzicie na temat tego wszystkiego. Ja będę również z Wami rozmawiał na czacie, więc jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, to śmiało. Na dobry start to powiem Wam taką małą anegdotkę, bo tak jak powiedziałem wcześniej, ta pierwsza partia tych wszystkich odzieżowych produktów jest poniekąd testowa, tak? Doszlifowujemy różnego rodzaju techniki, doszlifowujemy same ubrania w sobie i myślę, że jesteśmy dosyć daleko, jeżeli chodzi o właśnie tą bazę produktową i o bazę jakościową, ale jednak staram się od samego początku wychodzić z założenia, że jeżeli coś mi do końca się nie podoba, to po prostu nie chcę tego sprzedawać, nie chcę, żebyście to kupowali. No i tak jest w przypadku koszulek. One są popakowane ładnie, mają ładne metki, prawda, gdzieś tam żakardowe, są z czystej bawełny, 180 to jest ich gramatura, czyli nie są za grube, nie są za cienkie, ale tutaj jest rzeczywiście bezpośrednio nadruk zamiast haftu. No i przez to, że nie mamy tutaj haftu, mamy nadruk, to po prostu kontrast jest trochę mniejszy i ogólnie wykończenie tego zdobienia nie jest na takim satysfakcjonującym poziomie, jakie chciałbym, żeby było. I dlatego zdecydowałem, że po prostu ta pierwsza partia koszulek, bo mam ich 140 sztuk, tak samo jak 140 bluz, tam po 35 z rozmiaru S, M, L i XL, będą totalnie za darmo dodawane dla Was do koszyka, czy tam za złotówkę, czy tam za grosze, nie wiem jeszcze, jak to rozwiążemy po prostu w sklepie, ale będą za no, symboliczną złotówkę albo po prostu za darmo. Dla każdej osoby, która kupi bluzę, będą w takim samym rozmiarze wysyłane i w takim samym wzorze. Tego nie możemy zmienić, żebyśmy mogli sobie tutaj logistycznie z tym poradzić. No i chodzi o to, żeby nagrodzić te pierwsze osoby, które gdzieś tam dokonają zakupu, które gdzieś tam złożą nam opinię, prześlą feedback, żebyśmy mogli z tego wyciągnąć wnioski i żebyśmy mogli rzeczywiście dalej gdzieś tam bezpośrednio z tym wszystkim działać. Może Was też interesować, dlaczego nie ma haftu na tych koszulkach. Słuchajcie, jeżeli one mają gramaturę 180, tak, na tam gram na metr kwadratowy, to po prostu nie sposób zrobić to dobrze. Nie chcę, żeby te koszulki były za grube, nie chcę, żeby one były takie, wiecie, typowo zimowe, że możemy je nosić tylko gdzieś tam jakieś bardzo zimno i mają nas ogrzać. No nie, koszulki są na lato, na wiosnę, więc po prostu te zdobienie haftem, szczególnie tak dużym, jak jest na bluzach, tak dużym, jak tutaj jest ten nadruk, może poszarpać tę tkaninę, może poszarpać po prostu taką odzież i nic z tego finalnie nie będzie. No dlatego też będziemy to dopracowywać. Ja tej tury po prostu nie dopuszczam do sprzedaży. No i zobaczymy, w jaki sposób rozwiążemy ten problem, który pojawi się na samym starcie. I no po prostu chciałbym to zmienić, być z Wami w pełni szczerym od samego początku. Myślę, że to jest dodatkowy benefit dla osób, które zdecydują się na bluzy, które według mnie są prawie już perfekcyjne. Tam są jeszcze jakieś minimalne, słuchajcie, szczegóły, jeżeli chodzi na przykład o wykończenie szwu w ostatnim pociągnięciu nitką na maszynie, albo gdzieś tam o umiejscowienie tego haftu, to wszystko będzie dopracowywane. Jest to taki produkt alfa, ale no dopracowany jak na produkt alfa. Mówię Wam o tym po prostu szczerze, chcę już z tym wszystkim też zacząć i zebrać opinię od Was, czyli od mojej społeczności. No więc tak już reasumując, po prostu biorę ten kosz na klatę, macie te koszulki za darmo do bluz. Zobaczcie, zróbcie z nimi co chcecie, może Wam się spodobają. Ja po prostu mam też jakieś takie rygorystyczne warunki, których teraz się trzymam i nie chcę, żeby to było nie po mojej myśli wszystko przeprowadzone. Na razie ich w sklepie nie będzie, będzie można je kupić, jak je dopracuję w pełni. No i słuchajcie, branża odzieżowa ogólnie rządzi się takimi dosyć prawami swoimi. Jest ciężka, jest sporo kontrahentów, jest dużo podwykonawców, którzy gdzieś tam raz po raz mogą zawodzić, trzeba tego wszystkiego pilnować, jeździć, rozmawiać. Wiadomo, że trzeba znaleźć na to wszystko czas. Więc to jest dla mnie kolejne wyzwanie. Jest to dla mnie coś, co chciałbym po prostu rozwinąć gdzieś tam pod własną marką. Jest to coś, co chciałbym po prostu zrobić i się czymś zaopiekować, jeżeli chodzi o taki sklep internetowy. Mam nadzieję, że za kilka lat zobaczycie, jak gamę produktową dopracowaliśmy, jak duże to jest wszystko, jak zbudujemy dedykowane rozwiązanie sklepowe zamiast na przykład WordPressa, jak wyjdziemy za granicę, zrobimy jakiś większy zespół, gdzie będą projekt menadżerowie przykładowo na Hiszpanię, Niemcy i tak dalej. Plany są duże. Według mnie brakuje w społeczności kryptowalutowej takiego sklepu, który jest wysokojakościowy i który rzeczywiście nie jest przykładowo ubraniami z AliExpress czy jakimiś neonami. Tak samo nasze neony, właśnie o tym opowiem Wam później, gdzieś tam są składane w pełni w Polsce, dbamy o ten proces manualnie, są ręcznie wykonywane i wklejane w formę, więc to wszystko są takie smaczki, które pozwalają potem rzeczywiście klientowi przekonać się do sklepu, przyzwyczaić. Jeżeli będzie robił tam zakupy jakieś kryptowalutowe, to prawdopodobnie znowu wybierze nas. Zresztą zobaczycie, jak to będzie wyglądało, prawda? Ja już nie przeciągam. Chyba powiedziałem to, co chciałem. Macie w tym filmie właśnie sporo promocji, kodów rabatowych, dodatków, darmową wysyłkę, tam chyba od 300 zł czy 250, Już nie pamiętam, jak to będzie, więc można to na start wykorzystać. Z neonami, z obrazami według mnie wszystko jest w porządku, zadbaliśmy o każdy detal, jeżeli chodzi o bluzy. Tak jak powiedziałem Wam na początku, minimalne jeszcze niedociągnięcia, które w drugiej turze będą wyeliminowane, a koszulki są za darmo. No tutaj zobaczcie sobie, Julian pozuje. Jesteśmy obecnie na etapie bluzy z rekinami, a że jesteśmy nad wodą, to myślę, że to dosyć pasuje. No wiadomo, będziemy zmieniać te lokacje, żeby to też nie było takie nudne i żeby każda bluza albo dwie po prostu były w różnych miejscach sfotografowane. Chciałbym też, słuchajcie, odpowiedzieć na takie pytanie, które gdzieś tam może w waszych głowach świta. Dlaczego zakładam sklep internetowy? Mam kanał, mam też inne rzeczy, jakieś tam biznesy marketingowe, no ale słuchajcie, nie ma co się ograniczać, tak? Jakby jeżeli buduje się jakiś zespół, zatrudnia coraz to nowe osoby i chce się gdzieś tam iść dalej, to fajnie być takim multiprzedsiębiorcą. Ja to bardzo lubię, mam miliony pomysłów na sekundę, jak to tam się mówi, po prostu chcę je wykorzystać też w pełni i zrobić tyle rzeczy, ile po prostu jestem w stanie, dopóki się gdzieś tam życiowo nie wypalę, dopóki nie mam, nie wiem, 60 lat czy coś i będzie mi wtedy ciężej zacząć z nowymi rzeczami. Chcę się też zabezpieczyć finansowo, wiadomo, jak najprędzej i jeżeli się już robi jakiś biznes i pracuje przykładowo w ciągu dnia, nie wiem, 8 czy 10 czy 12 godzin, to fajnie jednak ten czas wykorzystać najlepiej, jak jesteśmy w stanie, najlepiej jak potrafimy i rzeczywiście sobie te rozgałęzienia gdzieś tam poszerzać. Więc własny sklep internetowy poszerza też w jakiś sposób takie horyzonty przedsiębiorcze, bo musimy zadbać o marketing, musimy zadbać o logistykę na magazynie, musimy zadbać o jakieś kreacje produktów, o, słuchajcie, magazynowanie, o różnego rodzaju aspekty, jakieś tam pozycjonowanie, to też człowieka rozwija. Jestem w takim wieku, że dużo też tam łapię, właśnie popełniam błędów, ale i wyciągam wniosków, więc fajnie po prostu przecierać te szlaki we własnym zakresie. No i tym razem ten sklep ma mi posłużyć rzeczywiście gdzieś tam na dalszy rozwój. Nie chcę się ograniczyć do naszej społeczności. Fajnie oczywiście wszystkie osoby zapraszam do zakupów, ale to nie jest tak, że słuchajcie, nie wiem, chcę się skeszować z Was i gdzieś tam po prostu przytulić jakieś pieniądze, które i tak nie będą na początku jakieś tam bardzo duże, po prostu pozwolą, nie wiem, utrzymać team, pozwolą utrzymać gdzieś tam osoby, które montują filmy czy robią animacje, no to tak na start, tak? A później chcę iść w influencer marketing, w jakieś tam płatne reklamy, wychodzić na poszczególne kraje, rozwijać się na różnych rynkach, bo myślę, że tutaj w Polsce mamy naprawdę fajną taką bazę wypadową, taki zalążek infrastrukturalny tego wszystkiego i operacyjnie jesteśmy w stanie obsługiwać wysyłki na cały świat. Nie są one tak drogie. Przykładowo mamy również, bo pewnie to pytanie gdzieś tam padnie, wysyłkę do UK, do Niemiec, do Holandii, bo wiem, że wielu z Was właśnie w tych krajach gdzieś tam jest. Nawet na Islandię jest wysyłka, chyba dosyć droga, ale jest, więc jeżeli gdzieś tam planujecie zakupy za granicę, to również możecie się złożyć gdzieś tam w kilka osób, jeżeli macie przykładowo znajomych, którzy również mnie oglądają i chcieliby takie gadżety, akcesoria, odzież czy neony po prostu sobie zakupić, to fajnie to po prostu zrobić w formie jednej paczki. No wysyłka za granicę nie jest niestety darmowa, bo po prostu są to koszta, które gdzieś tam samemu trzeba pokryć jako taki bonusowy akcent i bonusowa wysyłka gdzieś tam za granicę naszego państwa. Niemniej jednak jest i myślę, że kto będzie chciał, to z tego skorzysta. Jak zakładam jakiś biznes, to często też kieruję się, słuchajcie, tym, czy mamy po prostu pewnego rodzaju przewagę nad konkurencją, no i czy możemy jakąś lukę potencjalnie porządnie wypełnić. Więc w tym przypadku według mnie tak jest. Mamy świetne osoby w teamie, które zajmują się copywritingiem, obróbką audio, zdjęciami, filmami, gdzieś tam perfekcyjnie mówią po angielsku. Mamy osobę, która będzie zajmować się obsługą klientów, czyli Was, odpowiadać na pytania telefonicznie. Na stronie jest infolinia, więc możecie dzwonić ze wszystkimi pytaniami, jeżeli macie jakieś trudności, nie wiem, w dokonaniu zakupu, czy chcecie się dopytać o coś, śmiało dzwońcie, będziemy na wszystko śmiało i szczerze odpowiadać. Więc są to przewagi, które po prostu według mnie mogą nam pomóc w rozwoju, szczególnie gdzie ta konkurencja jest znikoma i myślę, że nawet z Polski będziemy w stanie przebić się gdzieś tam dalej za granicę, czas pokaże. Druga rzecz, słuchajcie, to jest pewnego rodzaju elastyczność. Wiadomo, że zgromadziłem jakiś tam budżet, że zgromadziłem, słuchajcie, środki na takie totalnie bezproblemowe, może być nawet powolne rozwijanie tego sklepu internetowego jako tam któryś z kolei projekt, więc możemy się na, że tak powiem, bieżąco dostosowywać. Trochę wieje wiatr, więc mam nadzieję, że mnie słychać, mam mikrofon, ale jeżeli nie, to sorry. Więc możemy się na bieżąco dostosowywać do sytuacji. Co mam na myśli? Jeżeli przykładowo jakiś produkt nie spełni Waszych oczekiwań, możemy go wycofać, nie wiem, rozdać i po prostu spróbować z kolejnym, który spełni oczekiwania. Tym razem, organizując przedsięwzięcie tego typu, chcę być no po prostu publicznie otwarty na wszelkie tam informacje, które gdzieś tam mi przekazujecie i być w stanie elastycznie się dopasować do rzeczy, które po prostu gdzieś tam potencjalnie mogą nie działać lub mogłyby działać lepiej. Chcę to zrobić jak najlepiej, szczególnie reprezentując gdzieś tam nasz kraj i wychodząc z tym dalej za granicę. Więc wiadomo, że to wszystko będzie proces, wiadomo, że coś nam tam po drodze nie wyjdzie, że przykładowo, nie wiem, któryś haft będzie krzywy czy coś takiego, ale summa summarum na koniec dnia będzie dobrze i będziemy walczyć z każdego dnia na kolejny, żeby było jeszcze lepiej. No dobra, słuchajcie, jest już wieczór, tutaj chłopaki poszli robić zdjęcia, ja chcę Wam opowiedzieć kilka jeszcze rzeczy od zaplecza. Po pierwsze, takie moje podejście, bo miałem wcześniej jakieś sklepy, dosłownie 2 albo 3 internetowe na przestrzeni ostatnich 5 czy 6 lat, więc po prostu wiem, w jaki sposób podchodzić teraz do tych rzeczy. I tak jak tutaj, gdzieś tam na Twitterze, pytam Was, o co dokładnie chodzi, czego byście oczekiwali, wrzucam zajawki. I tak jak wrzuciłem na przykład wzór tego tutaj węża, nie wszystkim się spodobał i to jest, słuchajcie, w pełni normalne. Po prostu jestem tego świadomy, że niektórym produkty podpasują, niektórym nie. Ja też mam takie swojego rodzaju tutaj kreatywne pomysły, więc nie chciałbym się ograniczać, dlatego ta gama produktowa gdzieś tam będzie cały czas poszerzana. No niektórzy mówią na przykład, że ten wąż wygląda jak tam z bazarku gdzieś, czy coś. Ja to rozumiem, może nie wszystkim się podobał, może jest bardziej trochę w młodzieżowym, młodzieńczym stylu. Mi się podoba, na żywo wygląda według mnie lepiej niż na zdjęciu. Ten wąż konkretnie symbolizuje taką, wiecie, zaciekłość, spryt, chciwość troszeczkę.
I pewnego rodzaju kombinowanie, żeby po prostu wyszarpać jakieś zyski z bitcoina. Są tutaj też takie krople krwi, a miecz przebija tego bitcoina jako taki po prostu dodatek do całej zabawy. Wiadomo, że ta symbolika musi być zachowana i też zawsze będę się starał, żeby to było. No i tutaj, słuchajcie, przejdziemy od razu do neonów, które gdzieś Wam pokażę. Mamy trochę syf w biurze, bo te kartony przyszły, ale zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Mamy duży z Ethereum, mamy małe Ethereum, błękitne i cytrynowe. Mamy bitcoina małego, niedźwiadka, niedźwiadka dużego, byka, no i właśnie rakietę. Największa jest rakieta, ona ma, słuchajcie, dokładnie pół metra. Jest naprawdę taka solidna, porządna. I co ciekawe, w tych neonach, tego teraz jakoś mega dobrze nie widać, ale można włączyć tryb pulsacyjny. Mam nadzieję, że będę w stanie Wam to pokazać przykładowo na tym małym bitcoinie. O, tutaj na przykład mamy coś takiego. Mamy też coś takiego, że on nam tutaj się tak bardziej podświetla. Tak samo włączę tutaj w tym dużym Ethereum, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. W tym momencie na przykład ustawiam sobie stopień podświetlenia tych neonów. One mają taki właśnie sterownik tutaj. Ja tego nie odpakowywałem dokładnie, ale chcę Wam pokrótce właśnie pokazać, jak to wygląda. Jest sporo opcji, to może służyć nawet za, słuchajcie, takie wystrojenie imprezowe, za pewnego rodzaju oświetlenie, które gdzieś tam będzie sobie migać, dodawać nam po prostu więcej zabawy. Zobaczmy, jak to wygląda w rakiecie. Tutaj, o, ten sterownik się trochę skrył. O, widzicie, można sobie ją włączyć w taki tryb, można sobie ją podświetlić bardziej. Możemy sobie tutaj jeszcze tym przyciskiem, o, zrobić jakąś taką w ogóle mega imprezę, czego nie poleca się dla osób, które są wrażliwe na jakieś zmienne źródła światła. Możemy też sobie włączyć taki tryb pulsacyjny. No ogólnie bardzo fajne, jestem zajarany tymi neonami. Składamy je tutaj manualnie w Polsce, to znaczy mój podwykonawca konkretnie, tak? One są na stelażu z takiego tutaj specjalnego plastiku zrobionego na drukarce 3D, przez to są wytrzymałe, bardzo dokładnie wykonane i po prostu ładnie wyglądają, nie muszę mieć żadnej pleksy z tyłu czy coś takiego. Właśnie zależało mi na tym, żeby bardzo fajnie odbijało się to światło na ścianie, no co zresztą możecie zobaczyć gdzieś tam tutaj przy tych bitcoinach i byczkach, prawda, które są pokazane gdzieś tam na tych filmach i to fajnie, szczególnie w nocy wygląda. Jak wyłączę teraz to światło z góry, to będziecie szczególnie mieli tego wszystkiego pogląd. O, teraz to fajnie widać, jak one się tutaj świetnie nam na ścianie rozświetlają. Możemy tego bitcoina też wyostrzyć. Więc to jest, słuchajcie, raz. Więc tak reasumując jeszcze, ja po prostu będę testował, wrzucał nowe produkty, wrzucał jakieś tam nowe zajawki, pomysły. Nie każdy każdemu się spodoba, nie ma co się obrażać. Tutaj z mojej strony każdy ma prawo do opinii, ja żadnych komentarzy takich na Twitterze nie usuwam, bo po prostu nawet jak ktoś napisze, że coś jest kiczowate, to ma do tego pełne prawo. Może to zniechęci niektóre inne osoby, które gdzieś tam za tłem idą, a niemniej jednak jest to potrzebne, żeby wyrobić sobie opinię, wyrobić sobie zdanie na temat produktów, których to Wy oczekujecie, bo sklep jest po prostu dla Was, tak? I Wy będziecie gdzieś tam tymi początkowymi klientami. Później mam nadzieję, że to pójdzie jeszcze dalej. Więc to jest pierwsza rzecz. Mam tutaj zasoby, mam możliwości elastyczne, żeby się dopasować i testować. Zdradzę Wam też w międzyczasie, troszeczkę później myślę, jak znajdę chłopaków i pokażę, jak wygląda sesja, jakie będą kolejne produkty, jakie mamy plany na to wszystko. Słuchajcie, korzystając z okazji i faktu, że tutaj już wychodzimy na tą sesję, dalej pokażę Wam jeszcze biuro, więc tutaj mamy recepcję.
Tutaj przychodzą goście raz w miesiącu na kawę i kurierzy przynieść paczki. To jest ogólnie fajne, mamy biuro w Gdańsku, jak pewnie już wiecie. Taki coworking, jest tych przestrzeni chyba z kilkadziesiąt takich małych biur. Na razie mamy jedno, może później będziemy mieli kilka. No i są takie przestrzenie wspólne, jak właśnie recepcja, jak kuchnia, którą Wam teraz pokażę, bo chcę Wam po drodze zaprezentować, w jaki sposób można po prostu podejść na przykład do tych obrazów, do tych neonów. Zastanawiacie się może, gdzie je umieścić. No i nawet właśnie w głupiej kuchni, nawet gdzieś tam teraz pomysł na Twitterze padł, że w garażu. Kolejna rzecz to na przykład w takim stanowisku gamingowym, jak gdzieś tam gracie, jak gdzieś tam po prostu macie takie miejsce, gdzie pracujecie w domu, gdzie gracie, to możecie sobie takie neona albo obraz umieścić. Kolejna rzecz to w salonie, niektórym będzie pasować do wystroju, bo tak jak mówiłem, może to też służyć za taką imprezową po prostu atrakcję. Coś tam sobie pulsuje, miga, takie światełko zamiast, nie wiem, kuli dyskotekowej, trochę taka kryptowalutowa rzecz. No i kolejna myśl to po prostu biuro, bezpośrednio. Wielu z Was ma jakieś biznesy, wielu z Was ma jakieś, nie wiem, kantory, sklepy internetowe, stacjonarne, myjnie, cokolwiek. Możecie sobie coś takiego dać. Też jest fajny akcent, że po prostu widać, że no jesteście w krypto, od razu ktoś może zagada i ten temat się zacieśni. No i dotarliśmy jeszcze, słuchajcie, do Chillroomu, teraz zmiana pałeczki. Ja kameruję Juliana. Witaj, Julian.
Cześć Marek.
No tutaj Julia ma już naszą bluzę, też hafcik, słuchajcie, taki bitcoin, sami wiecie z czym połączony, nie mogę tego mówić na głos, żeby tutaj nie złamać licencji, ale gdzieś tam troszeczkę zawiewa. No i co, Julek, jak dzisiaj sesja idzie, jak Ci się tutaj podoba to wszystko?
Sesja, powiem Ci Marek, że bardzo udana. Dzisiaj z rana wstaliśmy wszyscy przy marinie. Tutaj spoiler już, robiliśmy fotki, naprawdę myślę, że się fajnie udały. Przed chwilą właśnie też byliśmy na takiej małej sesyjce dookoła właśnie tutaj budynków, takich bardziej miejskich, w takim właśnie biznesowym otoczeniu.
Taka biznesowa, nie? Taka dżungla.
Taka miejska dżungla. Myślę, że fajnie właśnie to się tak zazębia właśnie z taką główną ideą takich bluz i kreacji na nich.
Więc zabieram mikrofon Julkowi i chcę wam tylko pokazać, że jak widzicie, na nim ta bluza leży lepiej, bo ja taki jestem trochę koślawy zawsze. Tu trochę brzucha już, tu ta dupa mi wystaje, no ale tam nie bierzcie tego pod uwagę. Julian jest lepszym wyznacznikiem, jak na pewno każdy z Was wygląda, nie? No ja się śmieję po prostu, ale wiecie, no na jednym jest lepiej, na drugim gorzej. Ja też to się starałem zawsze na tej stronie fajnie opisać, są w centymetrach te wymiary, gdzieś tam pewnie będzie informacja, jaką model, w tym wypadku Julian na początku nosi po prostu rozmiarówkę, więc będziecie mogli to sobie dopasować do siebie. Więc co, lecimy teraz gdzieś tam bezpośrednio na sesję. Musimy już nagrać te filmiki, zrobić te zdjęcia, żebyśmy mogli ruszyć w miarę żwawo. No i na koniec jeszcze Wam poopowiadam trochę o tym, w jaki sposób właśnie podchodzę do tych następnych produktów i co chciałbym, żeby było na tym sklepie w najbliższych miesiącach. Też jeżeli macie jakieś pomysły, czego Wam brakuje w tym kryptowalutowym świecie, w tych akcesoriach, rzeczach, produktach, to piszcie śmiało, ja to wszystko wezmę pod uwagę. Jak dobrze wiecie, że tak robię i gdzieś tam wcielę w życie w najbliższym czasie.
Słuchajcie, zapomniałem Wam pokazać obrazy, wykorzystam Julka, żeby je trzymał. <laughs> Więc tak, to jest numer 1. One są namalowane właśnie dedykowanie dla nas, nie znajdziecie ich nigdzie indziej. No, nazwy macie ich gdzieś tam bezpośrednio na stronie i chciałbym, żebyście sami się gdzieś tam domyślili i byli w stanie zinterpretować, jakie one mają znaczenie. Uwierzcie, że mają to dosyć głębokie, więc piszcie w komentarzach, jeżeli do tego w jakiś sposób doszliście. Zaraz Wam pokażę drugi obraz i ich rozmiary są identyczne, właśnie takie jak tutaj. Kolorystyka też jest zachowana, one są w druku pigmentowym, wydrukowane w formie reprodukcji, tak samo na płótnie, więc są bardzo dobrej jakości. Drukarnia zapewnia mnie, że nawet spokojnie przez kilkanaście, kilka lat będą gdzieś tam się trzymać i te kolory nie będą blaknąć, więc mam nadzieję, że będą Wam bardzo długo służyć w Waszych domach, czy właśnie w biurach, czy w jakichś innych miejscach, gdzie sobie stwierdzicie, że warto je po prostu umieścić. Ten mi się bardzo podoba, bo ma taki mocny związek z trendem metaversowym, gdzieś tam z NFT, z przeniesieniem tego wszystkiego do świata wirtualnego i jest mocno kontrastowy. Oj, tutaj mucha nam nawet siadła, ale wydaje mi się, że właśnie osobom, które gdzieś tam lubią takie klimaty, jak najbardziej będzie się podobał. Chcę Wam też powiedzieć, że pomimo tych trzech pierwszych, które będą na sklepie, cztery kolejne są w drodze, będą też większe, więc my cały czas tą gamę produktową będziemy gdzieś tam, słuchajcie, uzupełniać, będziemy ją gdzieś tam cały czas poszerzać, więc to nie jest tak, że to, co teraz jest na sklepie, to jest wszystko, a właśnie będzie tych produktów dużo, ale też będę chciał starać się w takim manufakturowym stylu trzymać, w większości ręcznie wykonane, gdzieś tam ręcznie zadbane o te wszystkie takie pomniejsze aspekty, jak na przykład właśnie gdzieś tam hafty, oczywiście one są robione maszynowo, ale trzeba je gdzieś tam ułożyć, przypilnować, żeby to było prosto i tak dalej. Po prostu chciałbym, żeby każda sztuka tej odzieży, obrazów, neonów czy innych produktów, które będą w przyszłości, miała swój taki, wiecie, unikalny charakter, może nawet troszeczkę się różniło od siebie czy coś, w zależności na przykład od tego, że o milimetr będzie haft w prawo czy w lewo. Takie rzeczy są na porządku dziennym i nie chciałbym, żeby to było jakoś tam w pełni maszynowo wszystko jechane, wiecie, o co mi chodzi i takie też produkty będą w następnej kolejności. Mogę Wam zdradzić, że mam w planach po prostu gdzieś tam bezpośrednio dodanie na sklep portfelów sprzętowych. Myślę, że to będzie fajne, bo nie trzeba będzie ich zamawiać z zagranicy. No chciałbym nawiązać współpracę gdzieś tam z Ledgerem albo z Trezorem, żeby gdzieś tam B2B móc to potem kupować od nich i sprzedawać dla Was do klientów końcowych na rynku polskim, z wysyłką z Polski, jakimiś tam reklamacjami ewentualnie, więc to też może być ułatwienie dla wielu osób. No i tak samo w planach są jakieś produkty skórzane, może ze złota, ze srebra. Nie chcę zdradzać za dużo, ale musicie wiedzieć, że będzie się działo, będzie się dużo działo. Jeżeli będzie obrót, jeżeli będę skalował ten sklep, gdzieś tam go dalej wypuszczał, to na pewno będę miał jeszcze większą motywację, żeby po prostu razem z teamem wprowadzać produkt za produktem, oczywiście po uprzednim sprawdzeniu jakości i tego, czy w ogóle Wam się spodoba. Więc niejednokrotnie będziecie widzieli na Twitterze, czy na YouTubie, czy na grupce na Telegramie, na którą Was też serdecznie zapraszam. Wiadomości KDP, dołączcie sobie z linku w opisie, jeżeli Was tam jeszcze nie ma. Będziecie widzieli różnego rodzaju ankiety, pytania, gdzie będziecie mogli sami uczestniczyć w rozwoju sklepu i często też zgarnąć pewne różne nagrody czy bonusy za wkład po prostu w rozwój tego wszystkiego i za Wasz feedback. No dobra, więc pokazuję Wam teraz już, słuchajcie, ostatni obraz. Pokażę Wam jeszcze na Julianie, jak wyglądają poszczególne wzory bluz.
Żebyście wiedzieli, co kupujecie. No i przenosimy się wtedy już bezpośrednio do biura, bo lada moment wtedy startujemy ze sklepem i z biura już tam gdzieś tam zobaczycie, jak to będzie wyglądało, ale będziemy lada chwila zaczynać. No dobra, i tak jak obiecałem, to jest, słuchajcie, ostatni obraz: kosmici, kasyno, Bitcoin, Ethereum, jakieś tam żetony. Można to zinterpretować również we własny sposób. Może Bitcoin przybył z kosmosu, kto wie, kto wie. Okaże się dopiero, jak go kupicie i przyjrzycie mu się z bliska. Więc przenosimy się zaraz jeszcze do pokazania Wam odzieży. Tu jest właśnie ten wzór z Bitcoinem w formie takiej abstrakcyjnej, również żółtej. To jest oczywiście haft, można go tam tutaj z boku pokazać, że jest dosyć gruby. No i pokażę Wam jeszcze zaraz dwa, trzy wzory, między innymi ja noszę jeden, Buy the fucking dip. To jest jakże dobre na besse teraz, ale są jeszcze dwa, które chciałem, żebyście zobaczyli z bliska. No dobra, więc słuchajcie, korzystając tutaj z oświetlenia nieopodal, pokażę Wam trzeci wzór, mój Wam pokazywałem na sobie. To też jest, słuchajcie, haft, wygląda według mnie fajnie. Rekiny zataczające taki krąg, jakby chciały pożreć tego dolara i towarzyszy im bitcoin, którego gdzieś tam po drodze mogą zjeść, trochę jak w Mario. No i taki czerwony okrąg, który gdzieś tam to wszystko spala. Wydaje mi się, że fajnie to wygląda, szczególnie w formie haftu, który właśnie jest taki żywy, kontrastowy i według mnie dosyć fajnie wykonany. Oczywiście będziemy się również dalej starali o to, żeby wszystkie jakieś tam małe poprawki, które nam zgłosicie, wyeliminować i żeby następne tury tej odzieży były jeszcze lepsze, no bo wiadomo, że robiąc to raz po raz, w końcu dojdziemy do jakiejś tam prawie że perfekcji, bo perfekcji chyba nie będzie nigdy. No i ogólnie bluza ma oczywiście kaptur, gramatura to jest 280. O, Julek tutaj jak w Simsach fajnie się porusza, <laughs> pokazuje nam, w jaki sposób to wygląda. Julek nosi M-kę, są jeszcze L-ki, XL-ki oraz S-ki, więc dla każdego coś dobrego, myślę, że to jest takie akurat. No i tutaj jeszcze ostatni wzór, ten wasz bazarowy wąs, słuchajcie, według mnie jest fajny, na żywo wygląda dobrze, na filmie też. Nie każdemu może się podobać, niektórym rzeczywiście może kojarzyć się z apteką, ale to jest, pamiętajcie, dalej jeden wzór z czterech na start. Julkowi się żart spodobał <laughs> i będzie ich docelowo kilkanaście albo i nawet kilkadziesiąt. Koszulki wstrzymuję, tak jak powiedziałem, prawdopodobnie będą na nich jednak hafty, ale małe, takie, które po prostu nie przedzierają materiału i które gdzieś tam mogą być wypośrodkowane na piersi albo gdzieś tam z lewej strony na klatce piersiowej. No i to by chyba, słuchajcie, było na tyle. Idziemy gdzieś tam już teraz do biura i zaczynamy w końcu ze sklepem. No dobra, słuchajcie, chyba już Wam pokazałem i powiedziałem wszystko, co chciałem, więc w takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak za chwilę zacząć odliczanie. Po pierwsze, pamiętajcie, żeby te kody rabatowe, które wyskakiwały w ciągu tego filmu, sobie gdzieś zapisać, jak najszybciej przeistoczyć w koszyku po prostu w rabat dla Was, bo one się zaraz skończą, jest ich 30, są jednorazowe i można je wykorzystać tylko raz od minus 15 do minus 30%, a jeżeli ktoś nie zdąży, bo pewnie większość z Was nie zdąży, to ten kod, który teraz wyświetla się na ekranie, który jest w opisie pod tym filmem, ma rabat 10% i on jest na wszystko bezterminowy, można z niego do woli korzystać. Więc pamiętajcie też, że neonów jest po 5 z rodzaju, 5 sztuk dosłownie, więc to pierwszy, ten lepszy, niektóre pewnie się szybko sprzedadzą.
Tak samo jeżeli chodzi o odzież, tutaj jest tego trochę więcej, 140 sztuk bluz i pamiętajcie, że do każdej, z uwagi, że koszulki mi się do końca nie podobają, po prostu dorzucam je gratis. No i obrazów jest chyba po 25 z każdego, więc tutaj pewnie byłbym spokojny. Największa walka będzie o konkretne tutaj rodzaje neonów. Kiedy będzie następna dostawa, nie wiem, zobaczę, jak to wszystko pójdzie. Po prostu będziemy myśleć dalej, może razem wprowadzimy jakieś kolejne produkty. Więc słuchajcie, panowie, tutaj policzcie ze mną, odliczamy 5, 4, 3, 2, 1. Pyk.